Rewolucja w biznesie jest tuż za rogiem. To pewne.
To pewne.
To pewne.
Podobnie jak media społecznościowe odmieniły na zawsze media tradycyjne,
Tak, ekonomia współpracy właśnie odmienia biznes.
Tradycyjne media jednostronnie wytwarzają informacje, dystrybuują te informacje.
A my jako ludzie jesteśmy tylko i wyłącznie odbiorcami.
W mediach społecznościowych to ludzie tworzą informacje, dystrybuują je i wchodzą ze sobą w interakcje.
W tradycyjnym biznesie firmy wytwarzają i dystrybuują produkty i usługi, które ludzie konsumują.
W ekonomii współpracy firmy stają się platformami, społecznościami, dzięki którym to ludzie wytwarzają produkty i usługi, dystrybuują je.
I dodatkowo wchodzą w interakcję.
Znasz Wikipedię?
Crowdfunding,
BlaBlaCar,
Veturilo,
Uber
Czy Airbnb
To wszystko przedsięwzięcia ekonomii współpracy.
W ciągu ostatnich lat firmy oparte na podobnych modelach
Powstają lawinowo niemalże w każdej branży.
W ten trend włączają się duże firmy.
Takie jak General Electric, Google czy Daimler.
Media głównego nurtu, takie jak Forbes czy The Economist,
od dwóch lat piszą o ekonomii współpracy jako o
potencjalnej, stającej się już rewolucji w biznesie.
Tak jak media społecznościowe zajęły błyskawicznie i niespodziewanie znaczną część rynku,
Tak ekonomia współpracy w ciągu kilku lat diametralnie odmieni biznes.
Rewolucyjność tego nurtu jest jednak o wiele większa.
e, ponieważ ekonomia współpracy dotyczy praktycznie każdej branży.
Chcesz wiedzieć więcej?
Przyjdź na pierwszą w Polsce
Konferencję dla biznesu poświęconą ekonomii współpracy.
to wyjątkowa okazja, żeby poznać liderów tych zmian w Polsce
i pomyśleć strategicznie o rozwoju swojej firmy i swojej kariery.
Dowiedz się więcej na
Zmienia się biznes.pl.
Zmienia się biznes.pl.
Zmienia się biznes.pl.